To jest naprawdę, naprawdę po prostu uwielbiana przez was seria. Naprawdę chcę ją, chcę rozwijać tą serię, ale mam z tym problem, bo musicie subować. Bo ja nie jestem, bo nie jesteście mimo wszystko paniem czy panią świata. Ja potrzebuję subów. Ja potrzebuję subów, by w ogóle działać, ale ten kanał naprawdę się rozwija i ja widzę duży potencjał dla tego kanału i naprawdę bardzo się cieszę z tego, że wreszcie mogę nagrywać tak profesjonalnie, bo na początku miałam takie odcinki, że łopanie, profesjonalność minus pięćset, ale teraz mam ogólnie no tą wersję jeden dwadzieścia jeden dziesięć i to jest naprawdę sukces. Ale no nie mam, widzieliście na wcześniejszym odcinku, że mam ograniczoną jednak długość grania na tej wersji. I będą również seria z gier Crazy Games, która będzie, ale jeszcze nie tak, tak Olaf, nie spoileruj tak bardzo, bo to naprawdę niefajne jest, jak ktoś od razu wie, jaki masz plan na nagrywanie na YouTubie. I nie jest jeszcze potwierdzone, co będzie, czy będzie w końcu ta seria z Crazy Gamesa, nie wiem, ale mam nadzieję taką, bo naprawdę nastawiam się na to i też ciekawi mnie seria, z, którą chciałem też zrobić z, ze Stumble Guysa na konsoli, ale to już to jest przewidywalna przyszłość i nic nadal wam nie obiecuję, że będzie to. Teraz wam bardzo zawiałem wątpliwościami, czy serio będzie to Crazy Gamesa, czy będzie to będzie to z Stumble Guysa. Nie wiem. Absolutnie nie chcę was zapewniać. Więc nie płaczcie, jak okaże się, że nie zrobię serii z Crazy Gamesa albo ze Stumble Guysa, bo mówiłem, że to jest wątpliwe.
To, że w ogóle będę w przeciągu jakiegoś czasu w te gry grać. No, w przewidywalnej przyszłości nie chcę zmieniać tematu kanału i zostać na razie przy Minecrafcie, ewentualnie Minecraft Classic, który również jest przez was delikatnie obserwowaną serią, ale ona, ona też jakoś nie jest zbyt przez was uwielbiana, więc powiedziałem, wątpliwy jest kolejny odcinek, może się okazać, że będzie, że w ogóle tego odcinka numer dwa nie będzie. Poczekam jeszcze tak z miesiąc i zobaczę wasze zainteresowanie w Minecrafta Classic, bo jak tego zainteresowania zwyczajnie nie będzie, to brak playlisty, tylko jeden odcinek, który naprawdę... What? Dzień trzeci? Whatever? Już jakoś mi się nie chce w to wierzyć. No stary, to prawda, dzień trzeci. To prawda, że seria z Launchera będzie również bardzo wątpliwą serią. Seria mm, gram w Minecrafta jak co dzień. Też może będzie, gdzie będę grać przez określoną ilość czasu i grać tak jak ja normalnie gram. A wiecie, jak ja normalnie gram? Brak zainteresowania, a jak do kontynuowania, nawet do zdobycia diamentów jest małe zainteresowanie. Więc już wiecie trochę, dlaczego nie zrobiłem nadal serii z Minecraft Classic, bo widzę równie potencjał, który też jest, ale jest on niewystarczający. Miałem plan, żeby to była nasza baza, ale zauważyłem mimo wszystko, nie, zauważyłem, jak zobaczyłem tą pustynię, nie, to nie będzie nic ciekawego, ale okazało się, że tam jest całkiem fajny las brzozowy, który jest jednym z lepszych biomów. Nie to, że ja jestem jakimś fanem brzoz w Minecrafcie, ale mają fajne drewno i Ładne da się zrobić z brzozowych desek rzeczy, a więc moje zainteresowanie kieruje tam. Ale sami wiecie, jak jest z moim zainteresowaniem. Jest ono przez chwilę, a potem czar prysł. Potencjał kanału, a więc w samych wyświetleniach można uznać, że jestem coraz popularniejszy. Moje serie to też brzmią wątpliwie niektóre moje serie. Co sam muszę potwierdzić. Jak wrócenie do Minecraft Classic to naprawdę dla mnie jest ciężka decyzja. Ale wiecie, ja mam różne decyzje, a nie wiadomo, czy ona na pewno będzie istnieć, albo czy ona na pewno będzie nie istnieć, a więc to zależy wszystko tylko od zainteresowania pierwszym odcinkiem. Jak nie będzie za dużego zainteresowania pierwszego odcinka, to zwyczajnie seria k- koniec istnienia serii, ale wierzę w to, że wy wiecie o tym, że zależy mi na serii Minecraft Classic. Jestem tego pewien, że wy naprawdę chcecie, ale ja nie, ja nie jestem w stanie niektórych serii zrobić, bo w Minecrafcie zwyczajnie się niektórych serii nie da zrobić. Na przykład nie potrafię zrobić serii jak mm, gdzie używam command blocka, nie wiem. Taka seria jest sama wątpliwa z takiego powodu, że ja nie mam command blocka w Minecrafcie i nie wiem, jak się go w ogóle robi. Potencjału nie widzę. Mojego potencjału, bo wiem, że wy pewnie ciśniecie, żeby się nauczyć, jak używać command blocka, po czym są pretensje: Olaf, dlaczego nie zrobiłaś serii z command blocka tak, jak cię prosiłem. Dlatego nie mogę was zapewniać.
I to dotyczy się każdej serii. Nie mogę was zapewnić. Ale dla was to jest trudne do zrozumienia, że nie mogę was zapewnić, że taka seria powstanie. Bo do niektórych serii naprawdę nie mam potencjału ani chęci ich nagrywać. Na przykład miałem zero procent zainteresowania mm, zrobienia serii z Minecraft Bedrock, ale wiecie, że ja... Dobra, nie wiecie, ale ja dosłownie mam odpalone pobieranie Minecraft Bedrock, więc... A kiedyś miałem naprawdę zerowe zainteresowanie nie samą wersją, a tym bardziej na niej graniem, nagrywaniem o niej, a teraz... No zresztą jest tak samo jak mm, mówiłem kiedyś, że Roblox to był pusta, a teraz z, z niego regularnie gram. I wierzę w to, że wy naprawdę lubicie niektóre serie, a zainteresowanie do nich istnieje tylko przez jedną osobę. To jest problem, bo ja nie będę robić dla wszystkiego serii, bo mam ograniczony czas grania na kompie, więc dlatego niektórych serii nie mogę zrobić, bo nie mam na nie czasu, a i tak. Ale to też zależy od tego, czy ta seria będzie mieć więcej niż jedno zainteresowanie chociaż jednej osoby, bo nie będę nagrywać całej serii dla jednej osoby. A teraz tak zrobiłem, tylko no, nawet nie mam komentarzy pod filmami. I tutaj, i po tym widzę tak naprawdę zainteresowanie do serii. Po komentarzach pod filmem. Bo nagrywam jeden film z jakiejś serii, a, a wy później macie obowiązek odpowiedzieć mi, czy chcecie taki. I no, zróbmy tak, że co do niektórych serii, oczywiście mi musicie też w takich seriach przyjemnie grać. Jak będzie pięć osób zainteresowanych jedną serią, to robię ją. A jak nie, no to nie, bo ja mam też niskie zainteresowanie do grania w Minecrafta, bo coraz mniej w niego gram, a coraz więcej w Robloxa.
I jest trochę moje zainteresowanie mniejsze, ale ja widzę wasze zainteresowanie i to dla mnie też również jest ważne, więc co któreś, co którą serię mam wybrać taką, która będzie mi przyjemniejsza aż do grania, a jak nie, no to seria ma mało potencjału na udanie się. Mówię strasznie dużo o potencjale, a sam nie wiem, jaki mam potencjał to, co do niektórych serii. Na przykład potencjał do Crazy Fun mam duży, ale już do Minecraft Classic to jest on wybitnie niski, więc chcę, żebyście poczuli też to, co ja nagrywając, chyba że nagrywacie serio, to bo ja mam naprawdę ciężko. Pamiętajcie, że ja nie mam, że mam ten kanał od iluś dni. No dobra, od iluś miesięcy mam ten kanał, a wiecie, że w miesiąc to się nie zdobywa milionów subskrypcji. A właśnie zapominam mówić o subskrypcjach, o które powinienem mówić, bo naprawdę to jest dla mnie równie ważne jak zainteresowanie, potencjał do niektórych serii. I to też jest to, to głównie od potencjału mojego zależy, czy będzie seria. Ale potencjał wasz również jest uznawany jako potencjał serii. Więc jak, nie wiem, pięć osób będzie za serią, to nie mogę, ja kończę serię.